Widzowie, witam was na moim kanale. <clears throat> Dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Tapping Legends, tym razem z moim kolegą.
Cześć!
Wytłumaczyłem mu przed nagraniem, jak się w to gra.
Jej. Otwieram moje to pierwsze jajeczko.
No to zaczynajmy. Dać ci jakieś pety na start?
Nie, wolę sam grać na razie.
No okej.
O, zależy, jak ty chcesz.
Nie, jak nie chcesz, to nie.
44. Znaczy, jak ty chcesz.
Nie, jak ty chcesz.
Jak ty.
Jak ty.
Nie, dobra, to ja mogę tak, wiesz, sam grać.
No to okej. To ja sobie na start tego odcinka sobie jeszcze tam kupię sobie kilka rzeczy.
Basic, basic, basic.
Bo się przydadzą.
A ja chyba idę sobie kupić nową krainę.
Okej. Ona kosztuje 2,5 tysiąca rebirthów? Chyba. Nie pamiętam.
Jak? Oj, oj, oj. Dobra, mój najlepszy, wiesz, na razie wiem, że dla ciebie to mało, ale na razie najlepszy bije 60.
Mhm.
I dostaję po 10 tysięcy, więc dla... Mało krain jest, czy tam dalej jest więcej? A, no trochę dalej.
Więcej.
A która to jest pierwsza?
Pierwsza to jest Forest.
Sakura. Sakura.
Niebo Forest.
A. Okej, Rebirth.
Ja teraz zbieram na Sakura.
Dobra, a za co się odblokowuje tego darmowego autoklikera?
Musisz robić rebirthy, by dostawać gemy, a potem za gemy możesz tam kupić właśnie.
Gdzie to się właśnie kupuje?
W upgrade'ach pokażę ci, chodź.
Idę.
O, tutaj są upgrade'y.
Okej. Czekaj.
Tutaj, a tutaj możesz sobie kupić takie jakby przyciski, czy co, te kliknięcia, czy kliknięcia. A no myślisz, że możesz po prostu dzięki temu więcej naraz kliknąć.
A, no. A, no, free autoclicker jest za 1M, dobra.
Czyli po prostu tutaj możesz sobie kupić mnożniki, nie? Za gemy.
Już dobra, co to robi. Equip. O, też mogę za 25k jakieś inne rączki, piksele rączki lub coś.
No właśnie mówię.
Okej. Besty. O, to ja sobie na razie pootwieram, żebym miał te. Na razie te za 5% staram się dropnąć.
No okej.
Coś mi nie wychodzi. A można je na przykład robić na golden albo coś?
Można, ale to na pierwszej krainie i potrzebujesz do tego takiej specjalnej waluty.
Czemu mi nie chce się trafić? Trudno. Equip best. To ja sobie zostawiam, żebym mógł sobie je później na goldeny porobić, ok?
No, ale lepiej ci się opłaca robić goldeny już w kolejnych krain.
Dobra, poczekaj, rebirty.
Ja zaraz mam Sakura. Już brakuje mi tylko ileś tam SX-ów.
Ok.
Muszę 40 milionów.
2000 rebirtów trzeba.
No i mam nową mapkę.
Ok, Sakura.
A nie, jednak dobra, jednak fail, bo kosztuje 150
Ok.
XD. Myślę, że to kosztowało 120, a to 150.
Ale że ja za jedno kliknięcie dostaję ile? Czekaj. 100 ileś koła? No, 100 ileś koła. Ej, bez kitu, 100 ileś koła.
To chyba dobrze. To są moje pety. W ogóle tu jest most, nie? Który nie jest dokończony.
Ok. Ja staram się... Join Shiny Stars. Czekaj, ja dołączę tylko do grupy. Żebym miał darmowego auto, wiesz.
No okej.
Jak darmowy, to się bierze.
To zrób to szybko.
No już wracam. Jestem już na serwie.
W sumie teraz tak sobie przypomniałem, że powinienem pójść na najlepszą krainę, to tam będę więcej miał tych chyba. A jednak nie.
Ile ty masz? Tum, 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 tum. Dobra. Otwieramy sobie. I
Dobra. Mogę mieć kolejną krainę, ale to zaraz, tylko sobie to wykopię.
mi ten za 5% ciągle nie chce się trafić. O, jest.
<laughs>
Dobra. Ej, byś mógł na chwilę cięcie zrobić. Zaraz wracam.
Dobra. Ja idę na kolejną krainę. Teleport. O, można tutaj robić rainbow pety. To jest też fajne.
Daniel, jesteś?
Ta, jestem.
Ok.
Jestem tam jakieś pety słabe. Już na początku epickie.
Dobra, ja wylecę na inną krainę z
Dobra, nie są jakieś najsłabsze, ale no, mogą być lepsze. O, 3 pandy.
Kolejna panda.
Aha, bo mapy kosztują gemy, tak?
Nie, rebirthów musisz tam mieć ileś.
A nie gemy?
Nie, rebirthy.
2. 2500.
Jeśli chcesz mieć więcej ten przycisków do rebirthów, to możesz tam w upgrade'ach, nie?
A, okej.
I też trzeba możesz mieć mnożnik.
Czyli w upgrade'ach więcej do rebirthów, tak?
Tak, na przykład.
To idę zobaczyć.
Ja sobie też sobie coś kupię w upgrade'ach, bo mam dużo.
Czekaj. More Rebirths, no jest. A to kosztuje. Okej.
Dobra, tyle wystarczy.
Okay. A, nie jest. No. A no. A ile auto rebirth? No. Ja sobie chyba wykupię na razie wszystkie te More Rebirths.
Mhm. Mam pełny plecak.
Aha, bo za milion tych gemów jest. Dobra.
Ja pójdę sobie zrobić te złote pety na foreście.
Dobra, mnie wreszcie stać na forest. To idę sobie ten. O, a ty znasz jakieś kody? Bo tutaj są, nie wiem, jakieś redeem code, type code.
I są kody.
A znasz?
Tak, znam.
A na co?
Mam jakieś boosty? Nie pamiętam, chyba tak.
A podasz na przykład?
To mogę tak napisać? Nie. To pierwsze to jest Hell.
L?
Czyli ten, jak wejdziesz na stronę gry, nie?
No.
To tam będziesz miał w opisie kody.
A, poczekaj, H, L. Redeem. I, a no, coś tam dostałem. O, siema.
Też.
A, trzeba to ciągle wklikać, żeby rozwalało osoby.
I właśnie jest, musisz mieć tą walutę, żeby właśnie ten, nie?
Żeby co?
Żeby ten mógł móc robić golden.
Ale szkoda, że trzeba wklikać, żeby to ci rozwalało. Prawda?
No troszkę.
Kolejna mapa jest Daily Rebirthów.
Ok.
Za 1,5 tryliona, 1,25 tryliona. Bilion, milion. No tak, miliona.
Okidoki.
Można zaryzykować.
O!
Aha, tak dużo kosztuje. To ja
Ojojoj. Muszę sobie ten pokasować pety.
muszę posuwać.
Dobra, pokazywałem takie pety, co mi niepotrzebne. I mogę sobie otwierać. I...
Też usuwam te, które mi są niepotrzebne.
O, z pierwszego jajka RR. Zobaczmy. Equipes. A zaraz sobie porobię upgrade'y.
Okej. Nie usuwam pety, nie?
Ok.
Jak widzicie. Mam dużo syf.
Oki. Ej. Otwórz się. O. O, basic. Dobra, to zakładamy Equipes. Upgrades.
Dobra, to usunę. Będę dalej otwierał te jajka.
No dobra.
Chyba zaraz zrobię znowu złote pety jakieś.
Ok.
Ile mam pan? Dobra, wystarczy mi. Idę zrobić sobie kolejnego złotego peta. Teleport.
Ja tutaj mam jakiegoś dobrego gostka. Dobra. Może lepiej nie ryzykować.
Dobra.
Idę sobie na razie pootwierać.
Mam teraz złote złote i epickie pety, nie?
Pety. Ok. O, jest headshot.
Kupiłem 200 bilionów tych rebirthów.
O, ok. Ja staram się tego za 3%.
Coś trochę pozdobywam tych na przyszłość.
O, inventory full. To mi nie potrzeba.
Już prawie.
Ok. Ile? Teraz 3 wystarczy.
I zniszczone.
Co niszczyłeś?
Pójdę do upgrade'ów, bo mogę coś sobie kupić.
Ja właśnie upgrade'uję te takie moje renifery. 1000.
Nic ciekawego tu nie mam już do kupienia.
Aha, bo Golden daje więcej, prawda?
Tak, daję.
Ok. Ja troszkę muszę tych coinów pozbierać. O, dobra, rebirty porobię.
Można mieć teleport za darmo, fajnie.
Tak.
Normalnie. Jest teleport za darmo.
Ja zbieram na tego autoklikera milion.
Są dwie legendy tutaj.
Jeszcze niedużo mi zostało.
Ile mam w ogóle tych? Mam 3 tylko. Wolę mieć 5 ich.
Tak. Ja jesteśmy na tego autoklikera. Dobra. Ten autokliker coś nie działa.
Nie, on działa, tylko że ten nie pokazuje ci, że on klika. Na lewo.
A, no. Ej, rzeczywiście.
Kolejne pandy.
Dobra, zrobię rebirthy. Za trzy tam, klikam. Zrobić kolejne 200 biomów.
Ej, może
Dobra.
Danio. Co? Danio.
Co?
Ten, może już skończymy.
No za chwilkę, okej?
Ja zaraz wracam.
Jasne.
Ej, dobra, bo wbiłem 2 tryliony.
Co wbiłeś?
Danio.
No, co?
2 tryliony kliknięć wbiłem.
Nice.
Wiem, wiem. Oj.
O, dobra, jest.
Dobra.
Dobra, to ja pójdę szybko na mapę Forest.
To mnie stać na kolejną krainę. To co?
A ja sobie zrobię nowego kolejnego epickiego tego, złotego.
Ok.
Tyle, że lepszego.
A mnie na kolejną mapkę stać. Teraz będę... Co to jest? Desert chyba. Teleport. Aj, czekaj, trzeba było. A właśnie, bo... Zobaczę, ile trzeba na Wintera. 2 miliony robi. Ok. Jajeczko.
Dobra, jestem już blisko.
Ej! Otworzyłem pierwsze 3 jajka jednocześnie i już mi od razu legenda wypadła.
Nieźle. A na której mapie?
2 kabli. Desert.
Mhm, na desert.
Bo teraz nią otwieram. A dopiero co weszłem. Horror. Ale że od razu legenda.
Ja sobie podbierałem nagrody.
Zaraz mam znowu kolejną krainę.
Dobra, co my tu? Petki. Equip best. Daniel.
Tak.
A w sumie już nic.
Dobra, ja odblokowałem właśnie kolejną krainę.
A co robi ten tap multiplayer?
Co robi?
Ten tap multiplayer.
Ten, że więcej dostajesz naraz. Czyli więcej naraz.
A, czyli upgrade'uję. Troszkę go zupgrade'uję.
Jakieś pety. Dobre są? No są całkiem dobre te pety.
700B.
I już od razu epic, fajnie.
Ja zaraz przechodzę na kolejną mapkę.
Okej.
Tylko trochę tego. Mało. Auto clicker multi.
Dobra. Założę sobie to.
Mile.
O, nie topesz.
A, okej. Ja troszeczkę przesadziłem z tym kupywaniem tego. Dobra.
Mhm.
To sobie pootwierajmy jedno jajo. No. Ej, od razu znowu legenda pierwsza. 3.
Ładnie.
No.
<clears throat>
Nie no, znowu legenda. Ta gra jest przemocna. Dobrze. Ja tu chcę. Porobię na goldeny, jak mnie stać. Delete. Dobra, ile dostaję? Za kliknięcie 6T.
Okej, kolejny toperz.
Dobra, już mam jeden QD. Mogę zrobić.
Co ty na to, żeby już kończyć ten film?
Okej.
To chodź na spawna.
Już. Siemka.
W takim razie to byłoby na tyle. Trzymajcie się wszyscy, miłego dnia.
A.